Szczęśliwi czasu nie mierzą, tak? No trudno w tym momencie nie liczyć czasu. Wszyscy jesteśmy zabiegani, wszyscy gdzieś pędzimy, więc bez zegarka ani rusz. Tyle, że zegarek w obecnych czasach służy nie tylko do sprawdzania, która jest godzina. Zapraszam Państwa na krótki materiał filmowy, a później porozmawiamy o tym, do czego jeszcze mogą służyć zegarki.
Szczęśliwi czasu nie liczą. Ponoć ktoś coś takiego gdzieś kiedyś powiedział. I chyba nie żył w naszych czasach, bo dziś czas to pieniądz. Choć właściwie zawsze tak było i od zawsze utarło się, że ten czas najlepiej mierzyć zegarkami szwajcarskimi. I już pewnie mało kto pamięta, dlaczego właśnie szwajcarskimi. Postanowiliśmy sprawdzić, czy coś się w tej kwestii zmieniło.
Czas nad upływem czasu zastanawiamy się chyba od początku dziejów. W pewnym momencie rozwoju ludzkości udało się ten czas zamknąć w zegarkach. Jak to jest? Dlaczego akurat w szwajcarskich? Dlaczego kiedy myślimy dobry zegarek, myślimy zegarek szwajcarski?
No przede wszystkim przekłada się to na szwajcarską precyzję. Nie bez powodu mówi się, że coś działa tak jak w szwajcarskim zegarku. Tak? E, oczywiście mamy wiele marek szwajcarskich, które produkują świetne zegarki, tak, czasomierze. Mamy, mówimy tutaj przede wszystkim o zegarkach mechanicznych. No, owszem, jest także też dużo zegarków kwarcowych, natomiast no, przede wszystkim skupiamy się właśnie na tego typu zegarkach, gdzie możemy się połączyć z zegarkiem. Tak? Mówi się pospolicie, że zegarek mechaniczny posiada swoją duszę. Tak? E, chodzi przede wszystkim też o cały urok, kiedy to mechanizm zegarka, który posiadamy chociażby tak już na nadgarstku, w momencie, kiedy nim poruszamy, całość funkcjonuje. Tak? No, zegarek kwarcowy jednak tej duszy, powiedzmy sobie, nie ma.
Bardzo często teraz się mówi, że czas idzie do przodu, jakość spada, ale jednak te szwajcarskie zegarki chyba idą wbrew temu i cały czas trzymają. I mamy pewność, że jeżeli zdecydujemy się na taki zegarek, to on na naszej ręce będzie tykał bardzo, bardzo długo.
Oczywiście, no przede wszystkim to się przekłada na wiele lat tradycji, tak? Tak właściwie z dziada, pradziada, można powiedzieć, niejednokrotnie był zegarek przekazywany, czy to zegarki kieszonkowe, gdzie oczywiście były one z reguły mechaniczne, ozdobione, jakieś specjalne grawerowanie, czy też właśnie zegarki naręczne, które były przekazywane chociażby nawet po drugiej wojnie światowej jako pamiątka niejednokrotnie, gdzie tutaj chociażby mamy też dwa modele, które mają wzorowane koperty na, akurat tutaj jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, czyli tak można powiedzieć bardziej na lata czterdzieste. Tak? Bardzo często w sumie wzorowane sama stylistyka koperty zaczynała się już w latach dwudziestych tego typu, natomiast w latach czterdziestych był na szeroką skalę już powiększony, powiększona produkcja właśnie tego typu kopert. No, ważne jest, aby przede wszystkim pamiętać o tradycji zegarmistrzostwa, która wywodzi się właśnie ze Szwajcarii, jak pan wspomniał już w pierwszym pytaniu.
Same zegarki. Wybraliśmy konkretną markę. Dlaczego akurat ta marka? Co ją wyróżnia? Dlaczego o tym dzisiaj pan postanowił powiedzieć najwięcej?
Może nie tyle najwięcej, co faktycznie, jeżeli chodzi o markę Aerowatch, mamy ją stosunkowo od niedawna tak naprawdę, bo my tą marką handlujemy od kilku miesięcy. Jeżeli chodzi o samą markę, jest to stosunkowo, można powiedzieć, tak naprawdę młoda marka zegarkowa, bo ona powstała w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Później, oczywiście zanim zaczęła produkować zegarki mechaniczne, naręczne, to się zdało mniej więcej w pięćdziesiątym dziewiątym roku, ona została przejęta przez Maksymiliana Kewere. Wtedy właśnie zaczęła ta marka być produkowana w Szwajcarii.
Zegarek może być uniwersalny, ale oczywiście można też dobrać czasomierz do konkretnych okoliczności.
A jak wybierać zegarek? Jak kupować zegarek dla siebie? Kierować się modą, trendami, czy jednak ten zegarek powinien być dobrany do mnie, do mojego charakteru, do tego, przy jakich okolicznościach będę go zakładał?
Znaczy, tak jak pan przed chwilą wspomniał, tutaj na pewno zegarek musi być dopasowany już, dopasowany już do pana, tak? E, musi pan sobie na początek zadać pytanie przede wszystkim, czy to będzie zegarek, który, dajmy na to, będzie noszony raz na jakiś czas okazjonalnie, który e, będzie pan chciał założyć tylko i wyłącznie na wyjątkowe okazje, czy będzie pan chciał kupić zegarek, który będzie e, codziennym zegarkiem, który będzie pan mógł założyć faktycznie, czy, że tak powiem, do wyjścia do kina, czy też na jakiś bal, e, ewentualnie nawet na wypad ze znajomymi, tak? Jeżeli określimy tego typu kategorię, będziemy w stanie oczywiście odpowiedzieć sobie na kilka konkretnych pytań, czyli dajmy na to, czy wolałby pan zegarek na pasku, czy na bransolecie. Oczywiście my jako, powiedzmy sobie, kadra wyszkolona w tym kierunku odpowiednio dostosujemy do pana zegarek. Natomiast to przede wszystkim pan musi się czuć w nim dobrze na nadgarstku. Także my w tym momencie mamy najmniej do powiedzenia, możemy panu tak naprawdę pomóc wybrać odpowiednią ścieżkę i wtedy też będzie pan mógł zadecydować, który zegarek tak naprawdę najlepiej do pana pasuje.
A największa liczba, w cudzysłowie, dodatkowych opcji w zegarku, czyli oprócz samej tarczy pokazującej godzinę, co jeszcze w zegarku możemy mieć?
To znaczy oprócz samej, oczywiście możemy posiadać także taką funkcję, chociażby jak spojrzymy tutaj na tych dwóch modelach, funkcję chronografu, tak, który oczywiście pomaga nam odmierzać czas, czy też marka Aerowatch proponuje tutaj w zegarku szwajcarskim za niezbyt dużą tak naprawdę cenę alarm, co jest dość niespotykane w tego typu modelach. Później oczywiście możemy pójść w górę, możemy mieć takie komplikacje jak na przykład fazę księżyca, tak? Dodatkową komplikacją jest mała sekunda. E, oczywiście poza standardową funkcją rozbudowanego stoperu jest masa też różnych innych komplikacji. Sama też budowa zegarka typu na przykład właśnie skeleton, gdzie widzimy zegarek zarówno z jednej, jak i z drugiej strony możemy zauważyć, jak on pracuje, też jest komplikacją i niebywałą sztuką zegarmistrzowską. Także oczywiście poza tym podstawowym wyglądem, w momencie kiedy decydujemy się na zegarek, zwracamy też na to, co oprócz tego dodatkowo dla nas oferuje.
A jako że czas płynie nieubłaganie, to i ten materiał szybko dobiegł końca. Nasz czas antenowy właśnie mija.
I czas start. Teraz dalej będziemy kontynuować temat zegarków. W naszym studiu Piotr Sobota, firma Morwa, dystrybutor Aerowatch. Witam pana bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Piotrze, to na samym początku, która godzina? Pan ma zegarek przy sobie?
Oczywiście, że tak.
Tak?
Dochodzi dwadzieścia po ósmej.
No, zgadza się, zgadza się. ósma osiemnaście dokładnie. Panie Piotrze, no właśnie, szczęśliwi czasu nie mierzą. My przed samym wejściem na antenę rozmawialiśmy o zegarkach i pan mi powiedział, ale zegarek to nie jest tylko funkcja sprawdzania czasu, bo zegarek, bo godzinę sobie możemy sprawdzić na komórce, możemy sobie sprawdzić na jakichś zegarach, które są wystawione gdzieś w przestrzeni publicznej. To do czego jeszcze może służyć zegarek?
Oczywiście, że tak. Czas pokazywany mamy w samochodzie, w środkach komunikacji publicznej, w zasadzie jest wszędzie. Natomiast zegarek jest to pewien synonim prestiżu. Zwłaszcza te szwajcarskie zegarki kojarzą się z wysoką jakością, nie zawsze z niską ceną, ale za tą ceną idzie jakość wykonania, historia marki i wiele z tym związanych rzeczy.
Jeżeli chodzi o Aerowatch, to historia marki sięga jakich lat?
Firma Aerowatch powstała w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Została założona w górze, w górach Jura w Szwajcarii. To jest taki słynny zegarmistrzowski rejon. I w zasadzie do dnia dzisiejszego nieprzerwanie produkuje zegarki. Jest to typowa taka rodzinna szwajcarska manufaktura, gdzie każdy zegarek jest kontrolowany w pięciu etapach ręcznie.
Myśli pan, co to znaczy?
To znaczy, że możemy zastanawiać się, jak wygląda produkcja zegarków firm, które produkują kilka milionów sztuk rocznie, prawda?
Mhm.
Trudno tam mówić o tym, że, że każdy zegarek przechodzi ręczną kontrolę jakości, co najwyżej wyrywkową.
No tak.
Natomiast w przypadku takich rodzinnych manufaktur, gdzie produkcja wynosi dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt tysięcy sztuk rocznie, te zegarki, każdy jeden jest sprawdzany ręcznie co do dokładności chodu, wodoszczelności, jakości wykonania mechanizmu czy koperty.
Czyli najpierw sprawdza mama, później tata, później syn, później córka, dziadek, wnuk, tak?
No już nie wnikam, jak to jest zorganizowane w tych firmach, natomiast jest dział kontroli jakości, który, który o to dba.
Okej, Aerowatch, firma z historią tysiąc dziewięćset dziesiąty rok, to jak dobrze liczę, to w tym roku sto pięć lat historii.
sto pięć lat, tak.
Te zegarki się zmieniły na przestrzeni no, wieku, bo to wiek to sto lat, sto pięć lat, one się zmieniły dużo?
Generalnie firmę Aerowatch cechuje ponadczasowość. Mają swoją kolekcję tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, która nawiązuje do tych pierwszych lat produkcji zegarków, gdzie sobie pozwolę pokazać, mhm. kształt koperty nawiązuje właśnie do tamtych lat. W tamtych latach były produkowane takie zegarki. Klasyczna, duża koronka, taka cebulka.
I w zasadzie taki zegarek oprócz postępu technologicznego w produkcji mechanizmów nie różni się niczym od tych zegarków, które były produkowane przed wojną, oczywiście nadgarstkowych, bo, bo wcześniej były tylko kieszonkowe.
Wcześniej kieszonkowe, teraz nadgarstkowe. To jest pierwszy zegarek, który pan nam pokazuje, a z tych wszystkich, które pan do nas dzisiaj przyniósł, który by pan szczególnie polecał? Na przykład, nie wiem, mężczyźnie, na przykład redaktorowi Poranka W T K.
No to już jest kwestia też wielkości nadgarstka, natomiast zdecydowanie mam tutaj dwóch takich faworytów.
Mhm. Mhm.
Pierwszy to jest Skeleton. Linia skeletonów w Aerowatchu jest bestsellerem. Jest ponad dziesięć modeli indywidualnych. Tutaj płyta mechanizmu jest wyszkieletowana, widać pracę zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony.
Mhm.
Przy tym jest to mechanizm, który ma tam, tą piękną muzykę swoją.
Mhm. To takie tykanie.
To tykanie po nakręceniu bardzo, bardzo głośny.
Mhm. Jasne. Mhm.
A drugi zegarek to limitowany do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk zegarek, w którym mamy komplikację faz księżyca niespotykaną w innych firmach, czyli fazy księżyca umiejscowione są na godzinie trzeciej.
Mhm.
Jest to indywidualna, własna komplikacja firmy Aerowatch.
Czyli ten zegarek nam wskaże, jaką mamy, czy jest nów, czy jest pełnia?
Również do... Tak, y, wszystkie fazy księżyca. Oczywiście co jakiś czas wymaga to pewnej korekty zwią- związanej z różnicą y, czasu y, przebiegu księżyca wokół Ziemi, tak?
Mhm. Nie myśli pan, że jakbym taki zegarek założył, to żaden prezydent by się nie uchylał od moich pytań? Każdego bym przemaglował? Byłbym bardziej wiarygodny?
Myślę, że wzrok mógłby być skierowany na nadgarstek, a nie w oczy.
Rozumiem. No to, to, to też często jest problem z tym kontaktem wzrokowym, ale okej, to jest, to jest zegarek. Pan przyniósł dzisiaj do nas przede wszystkim zegarki męskie, ale firma prowadzi też produkcję zegarków damskich.
Tak, tak. Oczywiście, że tak, natomiast skoncentrowałem się na zegarkach męskich, gdyż y, jest to jedyna dopuszczalna tak męska biżuteria poza obrączką, mm, więc chciałbym troszkę przekazać społeczeństwu tą potrzebę posiadania zegarka.
Mhm. Okej. Panie Piotrze, no to jeszcze jedno pytanie. E, mówi pan, że mężczyźni powinni się ograniczyć do obrączki i do zegarka. Ja się z tym zgadzam jak najbardziej. No tylko, że no, o obrączkę dbać trzeba, nie wolno jej zgubić. A jak dbać o taki zegarek?
O zegarek też dbamy i obrączkę co jakiś czas polerujemy. Kopertę zegarka też można przepolerować, jak gdy pojawi się dużo mikrorysek albo grubszych rysek.
Natomiast najważniejszy jest mechanizm. Żeby przekazywać taki zegarek z pokolenia na pokolenie, trzeba dbać o mechanizm, czyli dokonywać przeglądów, wymiany smarów w mechanizmie, tak jak w samochodzie, prawda?
Mhm.
To są rzeczy, które pracują cały czas i, i warto jest zadbać, żeby się nie ścierały.
Czyli co wtedy? To odsyłamy wtedy ten zegarek do Szwajcarii, czy tutaj na miejscu jesteście w stanie nam pomóc?
Oczywiście, że na miejscu mamy serwis, który prowadzi i naprawy gwarancyjne, pogwarancyjne i przeglądy zegarków. Ale generalnie przegląd zegarka można dokonać u każdego dobrego zegarmistrza, który zajmuje się nie tylko wymianą pasków.
No, tych zegarmistrzów to w ostatnich czasach nam ubywa, a nie przybywa.
Ale ci najlepsi zostają i oni z pokolenia na pokolenie tak samo y, funkcjonują i mają się świetnie.
Panie Piotrze, a niech pan mnie przekona, bo teraz nawet z zegarka można dzwonić, bo mówiliśmy o różnych funkcjach zegarków. Z zegarka nawet można dzwonić, zegarkiem można robić zdjęcia. Tymczasem pan przynosi tutaj do nas do studia klasyczne modele firmy Aerowatch. Nie zadzwonię, podejrzewam, z tego zegarka, sprawdzę czas. No, gdzie jest ta według pana granica, którą już nie przekroczą, której już nie przekroczą producenci zegarków i kiedy oni powrócą właśnie do klasycznych zegarków?
Z tego zegarka nie musi pan ładować. On się nakręca przez ruch ręki, jest automatyczny.
Mhm.
Jest synonimem prestiżu, zegarek mechaniczny. Natomiast smartwatche, zwłaszcza te elektroniczne, są to zwykłe gadżety elektroniczne, które po dwóch, po trzech latach prawdopodobnie będą nadawać się do wymiany.
No na wymianę na nowszy model.
Na nowszy albo, albo na klasyczny, mechaniczny zegarek.
Mhm. Niech pan powie mi jeszcze jedno takie pytanie mam. Na której ręce się powinno nosić zegarek? Bo ja kiedyś założyłem chyba na prawą i dziewczyna powiedziała, że jestem niespełna umysłu.
Konstrukcja zegarka y, pozwala go nosić na lewej ręce, bo koronka jest przy nadgarstku.
Mhm.
Jest zdecydowanie wygodniej obsługiwać niż z tej strony.
Okej.
Natomiast są firmy, które produkują zegarki do noszenia na prawej ręce i ta koronka jest przeniesiona na drugą stronę, natomiast jest to bardzo niszowa sprawa i niewiele firm to robi.
Czyli jestem w tej niszy, że mogę sobie nosić na, na prawej... Hmm?
Ważne, żeby pan się dobrze czuł ze swoim zegarkiem i, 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 i z ręką, na którą pan go nosi.
Okej, jeżeli chodzi o zegarki, to też są różne bransolety. Mamy bransolety wykonane z metalu, mamy bransolety wykonane ze skóry. Co dla kogo?
No, bransoleta stalowa kojarzy się ze sportem. Jeżeli decydujemy się na zakup zegarka z nutką sportową albo stricte sportowej, to można go kupić na bransolecie. Można nurkować, pływać, brać prysznic. Takiej bransolecie nic się nie stanie. Natomiast do garnituru czy do marynarki zakładamy zegarek na pasku skórzanym, chociaż ja też nie jestem do końca mm, takim zatwardziałym y, w tej kwestii, dlatego że nawet James Bond biegał w garniturze z zegarkiem na bransolecie i to diverkiem.
Mhm. Mhm. Panie Piotrze, skoro, mhm, skoro już jesteśmy przy Jamesie Bondzie, człowieku, który na pewno jest znany większości naszych widzów, człowieku, który no, był bohaterem wielu filmów, ile mężczyzna powinien mieć zegarków w swojej szufladzie? Ile mężczyzna modny, ile mężczyzna, który prowadzi biznesy, ile na przykład polityk? Bo z politykami, to z tymi zegarkami to ostatnio temat trochę śliski, prawda?
Ja myślę, że nie ma takiej ilości. No, są kolekcjonerzy, którzy mają kilkaset zegarków. Są y, tak zwani dla nas w branży jednozegarkowcy, którzy mają tylko jeden zegarek. Każdy nosi tyle, ile potrzebuje. Natomiast dobrze jest mieć y, do w zależności od stroju różny zegarek.
Pan powiedział, że w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku ruszyła firma Aerowatch. To już na sam koniec naszej rozmowy. Myśli pan, że zegarki jeszcze właśnie z tego tysiąc dziewięćset dziesiątego roku komuś odmierzają czas?
Oczywiście, że tak, na aukcjach internetowych i nie tylko internetowych można, można znaleźć takie perełki sprzed, z okresu przed wojny. Ostatnio robiliśmy prezentacyjny naszej marki, którą mamy w dystrybucji. Mieliśmy do pokazania dziesięć bodajże zegarków przed pierwszej wojny światowej firmy Glycine.
Czyli dają radę.
Dają radę oczywiście, że tak.
Bardzo, <laughs> bardzo dziękuję za to spotkanie. Piotr Sobota, firma Morwa, dystrybutor zegarków Aerowatch. Te zegarki Państwu pokazywaliśmy. Zachęcamy do przyjrzenia się z bliska tym zegarkom, bo już sam widok tych zegarków potrafi, potrafi wiele namieszać w głowie. Ja nie mogę oderwać wzroku od tych zegarków, ale muszę, bo muszę przejść do kolejnej części naszego programu. Jeszcze raz bardzo panu dziękuję, a Państwa zapraszam na krótką przerwę.
Dziękuję bardzo.